Hej, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem zrobić znowu taką dogrywkę Mega Pensji. Tym razem mam trzy, po kolei osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Zdrapki te kupiłem no w Rudzie Śląskiej, ale postanowiłem tam y, przetestować y, zdrapki ze stacji benzynowej. To są ze stacji benzynowej z Rudy Śląskiej. No nie wiem, czy mogę nazwę tu mówić. Może nie będę mówił nazwę stacji, żeby mi potem nie zablokowali czy coś. Ale jest mała podpowiedź, że pozdrawiam tutaj Natalię z kanału Natko Drapiemy. Serdecznie Cię pozdrawiam, trzymaj mocno kciuki. Jak ktoś ogląda Natkę, to wie, gdzie pracuje, co i jak, więc jakąś tam podpowiedź dałem. Dobra, mamy trzy zdrapki. Miałem jej nie drapać, ale jak dała mi tak ostatnio fajnie, no to stwierdziłem, spróbuję ostatni raz. Jak tutaj nic nie będzie, to już sobie podaruję raczej tą, tą zdrapkę. Zaczynamy od numeru osiemnastego. Zobaczymy, czy się uda coś wydrapać. Szukamy wygrywających liczb i oczywiście napisu Mega Pensja dwa razy. Czekajcie, spróbujemy sobie tutaj jakoś fajnie ustawić. Dobra. Wygrywające liczby czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, o, ciekawie, siedem, osiemnaście, tak jak numer zdrapki, i dwadzieścia cztery, a mamy trzydzieści siedem, trzydziestek w ogóle nie mamy, czterdzieści, no to już oboki sypią, trzydzieści sześć nie ma, jedenaście nie ma, trzydzieści pięć nie mamy, dwadzieścia trzy, no to mamy obok, kolejny, trzydzieści dwa, no trzydzieści w ogóle nie mamy, czterdzieści osiem za wysoko, o, mega pensja po raz pierwszy, ósemka kolejny obok, szesnaście nie ma, jedynka za niziutko, dwadzieścia jeden nie ma, dwadzieścia dziewięć też nie mamy, trzydziestek to w ogóle nie mamy, to nawet nie ma co sprawdzać, piątki nie ma, trzydzieści trzy nie ma, czterdzieści dziewięć nie mamy, dwadzieścia pięć nie ma i ostatnia szansa czterdzieści cztery nie ma. Czyli zdrapka pierwsza jest przegrana, ale trudno. Jest szansa, tak? Bo mamy trzy po kolei, więc no może jakiś zwrocik wpadnie. Dobrze, są różne kontrolne. Numer dziewiętnasty naszej Madzi z, z kanału Alicji w Krainie Zakupów. Serdecznie Cię, Madziu, pozdrawiam. Szukamy trzynastki, czterdzieści sześć, czternastki, znowu tak obok. czterdzieści pięć, opatrzcie. I szesnaście, no takie dziwne liczby. A mamy dwójki, no takich niskich w ogóle nie mamy. Czwórki nie ma. trzydzieści sześć, trzydziestek znowu nie mamy. czterdzieści cztery, no jest obok. dwadzieścia cztery, no to w poprzedniej tam szukaliśmy. dwadzieścia cztery. trzydzieści pięć nie ma. dwadzieścia dwa nie ma. Dwudziestek też nie widzę, żeby były. piętnaście, no oczywiście mamy trzynaście, czternaście, to musieli dać piętnaście. No to teraz proszę szesnaście. A dali czterdzieści osiem. siedemnaście, no pewnie. Jakby nie inaczej. dwadzieścia sześć, dwudziestek w ogóle nie mamy. Ósemki nie ma. dwadzieścia dziewięć nie ma. czterdzieści trzy no nie ma. Patrzcie, szesnastka jest szesnastka, super. Fajnie, zera nie będzie. Widzicie takie narzekanie. osiemnaście. Takie narzekanie pomaga. Mega pensja tu już nie będzie. Drugi raz. czterdzieści siedem, no obok dali. I dwadzieścia pięć nie ma, ale mamy tutaj dyszkę. No fajnie, przynajmniej jeden zwrot jest. Na kolejny odcinek C C zgadza się, dobra. Zdrapiemy sobie tutaj ten kodzik, bo zapomnę. Ok, mamy, super. Czyli zera nie ma. Numer dwudziesty, no raczej tutaj już nic nie będzie, ale zobaczymy. A nuż widelec. A szukamy piątki, szesnastki, trzydzieści jeden, piętnastki, znowu tak obok dali i trzydzieści dziewięć, ale tutaj mamy trzydziestki przynajmniej, to może, może. No a dali czterdzieści dziewięć, nie ma.
dwadzieścia cztery nie ma. dwadzieścia sześć nie widzę, czterdzieści nie ma, czterdziestek w ogóle nie ma. Szóstka, no to zdali obok. O, trzynastki nie ma. No, wydaje mi się, że będzie to przegrana ta zdrapka. Jedynki nie ma. Osiemnastki nie mamy. trzydzieści pięć nie ma. Ale fajnie, że coś wpada, tak? trzydzieści dwa obok. Mega pensja po raz pierwszy. Czwórka, no obok, kolejny. Dziewiątki nie ma. trzydzieści osiem, no musieli kolejny obok dać. Dajcie jeszcze jedną wygraną i będę szczęśliwy. Czternastka, no obok. Ósemki nie ma. trzydzieści siedem nie ma. dwadzieścia osiem no nie ma, dwudziestek i ostatnia szansa na dwadzieścia dziewięć nie ma. No dobra, ale tak, nie jest źle, mogło być gorzej, wiadomo. Poszukamy te kontrolne D, J P. Dobra, mamy to, czyli to jest puste. Podsumowując, nie jest bardzo najgorzej. Na wydane dziesięć złotych, dziesięć złotych, trzydzieści złotych mamy tutaj dyszkę. To nie jest ta zdrapka. Przepraszam Was, tutaj jest. Mamy tak szesnastkę wygraną. Numer dziewiętnasty, Madzi numer, więc przyniosła szczęście. Na trzydzieści złotych mamy dyszkę, dwadzieścia złotych w plecy, ale to trudno, raz się żyje. Tak jak mówię, nagrywam te odcinki na zapas, więc będą tutaj jeszcze wpadać jakieś odcinki na pewno. E, subskrybujcie mój kanał, ko-, konkurs trwa na pięćset subskrypcji, w opisie jest link do filmu konkursowego, wpadajcie, zapraszam serdecznie, życzę Wam wszystkiego dobrego, pa pa.